I cały czas do Was apeluję i proszę Was, zachęcam do wsparcia czteroletniego Stasia Zielińskiego, który choruje na ciężką chorobę D M D. Link macie w opisie. Orzesz mordę. No zobaczcie, to jest tak, że...
Jezu, aż się cała trzęsę.
Wow! Wow! Ko- kochani, wow!
Udało mi się.
Ja pierdzielę, ale wielki!
Jezu, ale mam... Nogi z waty mam.
Ja, na, na spławik ten twój? Zobaczcie, jakie jaja! No, no kurde, chodź.
O Jezu, kochany.
Chodź go do tego. Zaraz go mierzymy.
Jezu, trzymaj go.
Poczekaj, nikogo nie rzucaj, po-, połóż, połóż go, połóż go w to.
Nie rzucam.
I kochani, zobaczcie. Ale wielki. Ja już nagrywałem zakończenie. Zobaczcie, jaki gigant. Czekajcie, wyprostujemy dziada, żeby był jak najdłuższy. Słuchajcie, pięćdziesiąt pięć centymetrów. Naprawdę chapeau bas. Zobaczcie, jaki leszcz. Czekajcie, wejdę, wejdę, zejdę z cienia. Naprawdę gratulacje. A złowiła go, patrzcie, tam. Poluję na kolejnego, no jeszcze chwilę tu zostaniemy. Ja go za chwilę wypuszczam, zwracam rybce wolność. Widać, zobaczcie, że jest wysypka tarłowa. E, wszędzie ma tak naprawdę tę, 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 tą, tę tarkę. Także myślę, że tam gdzie łowi, po prostu wycierają się leszcze. No naprawdę jestem mega dumny. Powiem wam, kochani, zobaczcie, rybka w świetnej kondycji. Wypuszczam ją. Nie mogę się nadziwić. Zobaczcie, jaki kaban. A Justynka tam, w krzakach. Nie wiem, naprawdę. Brawo. Nie wiem, jak ona to zrobiła. Zobaczcie, taki kaban. Jaki żywy. Zobaczcie, wyobraźcie sobie na tą ją, na tę jej wędkę, że taka ryba bez podbieraka, bez podbieraka, słuchajcie. Zobaczcie, wypuszczamy. Cześć. A, ale pokazała nam ogonem. <laughs> Mega, kochani, dla takich chwil warto żyć, warto wędkować i warto tu być.